Więc wracam do posiłku, bo mi go po prostu zabraknie. A wy jeszcze chwilkę popatrzcie sobie, co dzieje się tutaj dookoła. No to moi drodzy, Hit Planeta wita Was gorąco i serdecznie z Wielkiej Brytanii. Anglia, Liverpool. To właśnie tutaj wylądowaliśmy prosto z Poznania. Jak zawsze ogromny ból w uszach. To jest coś, co mi towarzyszy zawsze, kiedy ląduję i dlatego wolę jeździć samochodem. No ale czasem trzeba gdzieś polecieć, jest szybciej, jest sprawniej. No i było całkiem sympatycznie. Chociaż mam nadzieję, że kiedyś tutaj z naszą przyczepką dotrzemy i spędzimy troszeczkę więcej czasu. Ale teraz osiem dni podróżowania właśnie po tym wielkim państwie, po tej wielkiej wyspie czeka nas i was. Więc obserwujcie, co dalej będzie działo się na naszym kanale. A teraz zostawiam was obrazem z lotniska w Liverpoolu, a my widzimy się i usłyszymy już jutro. No to witajcie moi drodzy z Liverpoolu. Wczoraj e, już spacerowaliśmy, ale jakoś nie miałem weny do nagrywania. Trochę jeszcze spraw z firmą związanych trzeba było poogarniać, ale dzisiaj już wybieramy się na zwiedzanie tego pięknego miasta. Tam, gdzie byliśmy wczoraj, też oczywiście Wam pokażę, bo jeszcze na pewno się przejdziemy. Był między innymi pub, w którym grali kiedyś Beatlesi, jest Chinatown, no i tutaj cała ta e, strefa przybrzeżna, tutaj przy tym kanale, gdzie są doki, tam to też wszystko Wam pokażę. Na pierwszy rzut oka, co wyróżnia to miasto i co wyróżnia na pewno Wielką Brytanię, to taki ład architektoniczny. Ta urbanistyka jest tu naprawdę bardzo fajna, wszystko jest takie schludne, tej samej wielkości, wygląda bardzo podobnie. Niektórym oczywiście może to się podobać, niektórzy mogą powiedzieć, że to wygląda źle, bo nie ma tyle tej zieleni. W centrum faktycznie wszystko jest bardzo mocno zurbanizowane, tak bym to nazwał.
Ale dla mnie jest to bardzo estetyczne, przejrzyste i osobiście mi się podoba. Jeśli chodzi o ceny takich podstawowych produktów, no to są one wbrew pozorom bardzo podobne do tych u nas w kraju, albo nawet tańsze, a to zaskakuje, bo tutaj przecież zarabia się w funtach i taka pensja około tysiąca czterystu do dwóch tysięcy funtów jest taką pensją zwykłego pracownika gdzieś tutaj w jakichś fabrykach. No więc w przeliczeniu na złotówki wychodzi zdecydowanie więcej, no bo to ponad dziesięć tysięcy złotych. Takie zarobki możecie tutaj mieć, a koszty życia są naprawdę bardzo podobne. No i co jeszcze mogę dodać? Mogę na pewno Wam dodać, że świetnie jeździ się autobusami, one to nie są czerwone, tylko zielone. No i poza tym miasto wygląda bardzo ciekawie. To ja Wam teraz pokażę, jak taki autobus wygląda. Tak właśnie wygląda jeden z autobusów, który tutaj jeździ. No ruch, wiadomo, lewostronny, do niego też trzeba się na pewno przyzwyczaić. Przede wszystkim kiedy przechodzi się przez pasy, człowiek trochę wariuje, w którą stronę ma spojrzeć, czy najpierw w lewo, czy potem w prawo. No ale poza tym jest tu naprawdę miło i sympatycznie. W ogóle ta dzielnica, w której tu jesteśmy w Liverpoolu, jest taka, nazwijmy to, odpowiednio multikulti. Wszystkich, wszystkie nacje można tutaj spotkać, od Polaków po Hindusów, tak bym to określił najszybciej. No i co? Pozostało nam ruszać na wybrzeże, tak bym to teraz nazwał, jakby na drugą stronę Liverpoolu, więc bądźcie razem z nami i podziwiajcie okiem kamery to, co zaskakuje i cieszy oko nas i mam nadzieję też Was. No to, moi drodzy, jesteśmy, można powiedzieć, w ścisłym centrum Liverpoolu. Taki główny, jeden z główniejszych deptaków właśnie w tym momencie Wam pokażę. No dzisiaj sporo ludzi, mamy piątek, już po południu, więc pomalutku można powiedzieć zaczyna się brytyjski weekend. A z opowieści od naszej tutaj przyjaciółki, która mieszka od siedemnastu lat, wiemy, że Anglicy uwielbiają wychodzić na miasto i spożywać hektolitry piwa. A tutaj taki pseudo Ed Sheeran, zobaczcie sobie.
Taki pseudo Ed Sheeran właśnie teraz dla Was na żywo. No a my będziemy zmierzać dalej na autobus, żeby dostać się na plażę, którą na pewno Wam pokażemy. No to moi drodzy, jesteśmy już w autobusie piętrowym, jak to przypadło na Wielką Brytanię, i zmierzamy do New Brighton. Zobaczcie tą drogę w, w timelapsie i jeśli macie ochotę, to skomentujcie właśnie to nagranie. Pamiętajcie oczywiście o łapce w górze, no i o subskrypcji tego kanału, aby nic Was nie ominęło, a jeśli macie ochotę dostać pocztówkę, tutaj choćby ze zdjęciami z Wielkiej Brytanii, no to dajcie znać o tym w komentarzu, a my wybierzemy jedną osobę i wyślemy Wam właśnie taką pamiątkę prosto do domu. No to dotarliśmy, moi drodzy, nad wybrzeże. Za nami autobus, którym podróżowaliśmy. Kierowca dosyć taki agresywny, może delikatnie będzie widać to na timelapsie. No a teraz już zmierzamy prosto na plażę, więc zmierzajcie tam razem z nami. No moi drodzy, jesteśmy. Za momencik dojdziemy na plażę. Dzisiaj z tego, co tutaj wiem, z informacji od naszej przewodniczki, że jest zdecydowanie dużo wody, czyli jakiś przypływ tutaj w tej chwili jest obecny. Ale ja zauważyłem bardzo dziwną rzecz. Zobaczcie, tutaj już jest woda, jakaś tam promenada, która nas prowadzi, ale na ławkach są pozawieszane takie Tabliczki z, no, z pożegnaniem, czy to matki, córki, jakieś takie memorały, tak to chyba się wymawia. No strasznie dziwna rzecz. I zobaczcie, jeszcze dodatkowo, jak zaraz wam pokażę, są kwiaty przyczepiane do tego. Tutaj nawet są, niektórzy mają zdjęcia, tu jakiś motylek na przykład, o zobaczcie. Tu jakiś motylek, nie wiem skąd to się bierze, o tutaj te kwiaty. E, dziwna rzecz, u nas na pewno czegoś takiego e, się na wybrzeżu nie spotyka. Nie wiem skąd to się wzięło, jeśli się dowiem, to oczywiście dam wam o tym znać, spróbuję gdzieś tam w internecie o tym poczytać, albo wy dajcie znać w komentarzach, dlaczego tutaj te ławki są tak właśnie e, opisywane i są na nim pożegnania osób nam bliskich. No to co, zobaczcie za momencik, jak wygląda tutejsza plaża. No moi drodzy, muszelek nie brakuje. Pozwólcie, że odwrócę, bo trochę wieje. E, teraz powinno być trochę lepiej. Muszę założyć chyba mikrofon, bo nie będziecie nic słyszeć. Zmierzamy do tej pięknej latarni. Zobaczymy, czy uda się tam wejść, bo chyba jest niestety e, zalana wodą, a normalnie można tam sobie koło niej chodzić. No to chodźcie razem z nami. No to moi drodzy, czas na typowo brytyjski przysmak piątkowy, czyli fish and fries, czy crisps, jakoś tak to się wymawia. W każdym razie bardzo tłuste, <laughs> nawet powiedział, że bardzo, bardzo tłuste. No i do tego jeszcze taki zmielony groszek. Zaraz powiem wam, jak to smakuje.
Mm. Ale pyszne.
No moi drodzy, muszę powiedzieć, że ryba bardzo dobra, <clears throat> chociaż jak mówiłem, ten tłuszcz jeszcze z niej nie ociekł do końca. Frytki bardzo dobre, chociaż taki styl trochę belgijski, nie każdy taki lubi. No i groszek robi tutaj chyba najlepszą robotę. Nigdy czegoś takiego nie jadłem, więc wracam do posiłku, bo mi go po prostu zabraknie. A wy jeszcze chwilkę popatrzcie sobie, co dzieje się tutaj dookoła. No to witajcie moi drodzy po drobnych zakupach. Założyłem już tak zwanego kocura, bo e, dosyć mocno tutaj wieje na tej promenadzie, ale idziemy sobie jeszcze na spacerek po obiedzie, zobaczyć, jak tutaj wygląda z tej strony wybrzeże, jak wyglądają domostwa. Tutaj tak naprawdę jeden z chyba z nielicznych, jak nie, nie jeden blok, e, który można spotkać w Wielkiej Brytanii, bo ogólnie bloków jako tako tutaj żadnych nie znajdziecie. Większość to kamienice, domy, to, to się tutaj wynajmuje czy od tak zwanych spółdzielni, czy też od prywatnych właścicieli. No i co? Idziemy jeszcze zobaczyć, bo tam kawałek dalej jest mnóstwo kamperów. Z chęcią zobaczę, jakie tutaj mają maszyny. No i myślę, że na pewno też już tak sobie o tym rozmawiamy, jak już wyruszymy w tą naszą życiową podróż, tak to nazwijmy, no to na pewno do Anglii jeszcze wrócimy, żeby zjechać tutaj te wszystkie rejony, ale to nie jest oczywiście koniec, bo my tutaj mamy w planach jeszcze kilka fajnych miejsc odwiedzić, no i oczywiście Wam w kolejnych odcinkach pokazać. No to co? Pospacerujcie teraz troszeczkę z nami i zobaczcie wszystko dookoła okiem kamery.
No moi drodzy, wydawałoby się, że to kościół. Ponoć powstał około siedemnastego, osiemnastego wieku, wybudowany tutaj przez ludzi mieszkających w Liverpoolu. Dzisiaj jest to zwyczajny blok, w którym mieszkają po prostu ludzie. Już nie stanowi funkcji kościelnej, tylko społeczno-mieszkalną. I takich miejsc w Liverpoolu jest naprawdę sporo. No i też widać i z tego, co tutaj wiemy od naszej przewodniczki, coraz bardziej społeczeństwo jest takie niereligijne, tak to nazwijmy. Chociaż nie brakuje tutaj i meczetów, i kościołów anglikańskich, i rzymskokatolickich, ale wiele też budowli tego typu jest zaniedbanych, albo co na przykład może niektórych zaskoczyć w katedrze w Liverpoolu, którą też odwiedziliśmy, jest po prostu w środku kawiarnia. Można normalnie wypić sobie tam kawkę, herbatkę, zjeść coś słodkiego. W jednym takich ruinach kościoła jest też taka mm, kawiarnio-pijalnia, nazwałbym to. Tam możecie nie tylko zjeść ciastko, ale napić się też alkoholu. Także widać, że Anglicy mają takie już dosyć luźne podejście do budynków sakralnych i miejsc, w których się one znajdują. My już teraz po zakupach w Tesco. Tak wyglądają nasze dwa toboły. Płaci się tutaj fajnie, bo wychodzi się z dwoma ciężkimi siatkami, a wyszło dwadzieścia pięć, to prawda funtów, no ale gdybyśmy w Polsce za dwadzieścia pięć złotych mogli kupić dwie takie siatki, no to byłoby naprawdę spoko. No to co, zmierzajcie razem z nami już do domu. Będziemy dzisiaj już odpoczywać i szykować się na kolejne podróże, które mamy tutaj dla Was i dla nas samych zaplanowane. Trzymajcie się i do zobaczenia.